Cześć widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Overwatcha. Zostawcie lajka, suba. Pamiętajcie, że do końca tego miesiąca wbijamy 200 subskrybentów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, a ja ci bardzo podziękuję. A teraz zapraszam do oglądania. Zaczynamy od mapki Mirage. Tutaj zawodnik stara się kryć. Oj, widać mojego aimbota, ale to może być przypadek. Więc dajmy mu jeszcze chwilę. Nie wie, co się dzieje, słabe zgranie. I mnie współpracuje. On już wie, gdzie jest rywal, on wie. Ale mu teraz celownik przeskoczył. No próbuje się kryć, ale nie wie, jak widać jego aimbota. Aimbocik jest grany, wallhack pewnie też. No i kolejny headshot, dobra. Tak więc zapraszam do kolejnego demka, bo to demko już nie ma sensu. Po prostu cheater. Oczywiście oczywiste wspomaganie pola widzenia, oczywiste, inne zewnętrzne wspomagania. No nie widziałem tam żadnych bunny hopów i nie przeszkadzał teamowi. Wyślij werdykt. No i super. I kolejna osoba zbanowana. Zapraszam do kolejnego demka. Okej, tak więc meczek się zaczyna i już mapa Vertigo. No nie spodziewałem się, że będzie od razu spinbot, ale to może być po prostu skillowy gracz, który udaje. No zobaczymy. Chyba przeciwnik też musi cheatować. Bo on tak stoi, jakby wiedział, że nie ma szans z przeciwnikiem. Alfa 16 fragów. Tak więc kolejny cheater złapany, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie lajka, suba. No, będę tak wrzucał filmiki co 3-4 dni, bo nie zawsze mam czas. No ale no co? Filmik to filmik. Zawsze się przyda. Dobrze, to ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i siema. Pamiętajcie, wbijamy 200 subskrypcji do końca miesiąca. Siema.
The pressure be calling, left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and